Cześć, witajcie w kolejnym raporcie z budowy. Szalunki rozebrane, więc pora na przygotowania do następnego etapu. Tak jak Wam mówiłem, chciałbym razem z szalunkami wieńca wkładać od razu belki wieńca, więc muszę przygotować sobie trochę rzeczy do wykonywania tych belek. Dzisiaj właśnie chcę troszkę naciąć sobie prętów na strzemiona. Przygotuję sobie trochę tych prętów, a potem dalszy etap, jak to wykonuję, pokażę Wam na przykładzie filmiku materiału, którego nagrałem latem, jak przygotowywałem właśnie zbrojenie tego pierwszego stropu. Bo myślę, że fajnie to wyszło, a nie chcę po prostu dublować materiału, który już mam i tak, więc po prostu wykorzystam tamten materiał. Teraz Wam tylko tak pokazuję, <laughs> jak przygotowuję sobie. Dobra, jak przygotowuję sobie te pręty zimą. Strzemiona będą miały wymiary 21 na 20 centymetrów. Będą to na belki wieńca 24 na 25, więc po 2 cm z każdej strony miejsca musiałoby zostać. Z doświadczenia wiem, że takie odcinki jakieś 90 cm będą w zupełności wystarczać, nawet mogą być troszkę za duże, ale to nie jest akurat żaden problem. Dobra.
No i pocięte około 200 takich 90 cm prętów. Biorę sobie to do domu i w domu sobie to właśnie na spokojnie w cieple. Co prawda w piwnicy, ale nie na mrozie. Powyginam sobie, mam już na aucie zapakowaną giętarkę. Latem robiłem to tutaj. Też były inne warunki, miałem tam stanowisko przygotowane. No a teraz szkoda tutaj po prostu marznąć. 200 sztuk strzemion. Na pewno będzie troszeczkę więcej, ale coś jeszcze mi zostało z poprzedniego stropu. Parę sztuk chyba. Więc nie ma co przesadzać. Jak będzie brakowało, to się dorobi już odpowiednią ilość. Dlatego na razie te 200. Tu będą też jeszcze potem inne strzemiona na belki do nadproży właściwie. Nadproża, tu będą trochę dłuższe, inne rozmiary. Także to sobie potem jeszcze też będę robić tutaj już na bieżąco. To są belki, to na razie mam nacięte na strzemiona na wieniec. <clears throat> Okej, no nie będę Wam pokazywać tego w domu, mam już materiał nakręcony z lata, także pokażę Wam to, jak to robiłem wtedy. Ładnie, fajnie się będzie oglądać, bo pamiętam, wtedy był słoneczny dzień, także dużo przyjemniej, myślę, będzie się oglądało tą drugą część niż teraz, takie troszeczkę ponure, zimowe krajobrazy. Także zapraszam Was na dalszą część, gdzie właśnie przedstawiam Wam, jak wykonywałem strzemiona na ten pierwszy.
No więc wykonywanie strzemion, jak widzicie, nie jest czynnością jakąś skomplikowaną. I myślę, że każdy, kto zobaczy, jak się wykonuje jedno czy dwa takie strzemiona, będzie w stanie sam już wykonać ten element. Natomiast no, trzeba tylko pamiętać tutaj o jednej takiej rzeczy, że te strzemiona powinny mieć raczej jednakowe wymiary, w sensie takim, żeby nie było tak, że ta długość tych boków będzie przypadkowa. No ale do tego służą właśnie te wkręty, które mam tutaj akurat w moim przypadku, przy mojej giętarce wkręcone. W nowszych typach są takie specjalne, nazwijmy to, nie wiem, blokady czy dystanse, które się ustawia. Ja sobie tutaj wkręciłem dwa wkręty, jeden na długość 21, drugi na długość 20 cm do wykonywania strzemion właśnie o dwóch różnych bokach. Tu akurat latem wykonywałem, jak widzicie, strzemiona o jednakowych długościach wszystkich boków, bo taki akurat miałem wieniec. No i co poza tym tutaj można powiedzieć? No nic odkrywczego tutaj też nie zobaczycie. Jeśli ktoś nie widział, no to właśnie w ten sposób się wykonuje. Jak widzicie, giętarka jest takiej domowej roboty. Prosty przyrząd. Jak możecie też zobaczyć tutaj te pierwsze gięcia, te króciutkie kawałeczki, krótkie odcinki strzemiona. Na jednych strzemionach tutaj wyginałem bardziej tak w głąb, ostrzejszy kąt robiłem. Na innych możecie zobaczyć, że jest to do kąta prostego. Też teraz tak samo wyginałem wszystkie do kąta prostego z dwóch powodów. One te wygięte bardziej fajnie się trzymają pręta zbrojeniowego. Nie powoduje to, że one się nie rozchodzą, tak? Te strzemiona się nie otwierają. Natomiast sprawdzają się moim zdaniem tylko w środkowych odcinkach belek. Natomiast tam, gdzie przychodzi łączenie się z jakimś inną belką, przeważnie w narożnikach, no to już troszeczkę tam przeszkadzają, ponieważ wtedy trzeba równolegle do tego pierwszego głównego pręta połączyć te zakładkowe pręty zbrojeniowe, no a taki Takie strzemiono właśnie w tym może przeszkadzać, bo te pręciki ma odgięte w głąb tego strzemiona. Więc teraz właśnie wszystkie wyginam jednakowo do kąta prostego i tak widzę też, że większość firm w ten sam sposób to wykonuje. <clears throat> Natomiast ani w jednym, ani w drugim przypadku nie jest to, myślę, błąd. Jak dobrze się poskręca drutem wiązałkowym strzemiona do belki, także nie powoduje to żadnego tam, myślę, problemu. No i to, myślę, byłoby na tyle w tym odcinku. Żegnam się z Wami, pozdrawiam i do zobaczenia.